Yo, siemano, z tej strony Szymonek P i witam was bardzo serdecznie w kolejnym filmie z Minecraft na moim kanale. A dzisiaj pokażę wam, jak skakać na 800 kratek. Czy jesteście na to gotowi? Jeśli tak, to zapraszam do oglądania filmu. A więc do tego będzie nam potrzebna tak naprawdę nic. Tylko jedna komenda. A brzmi ona ukośnik efekt małpa s jump boost 99999 i 255. Gdy klikniecie gotowe, ojejku, za dużo tej dziewiątek wstawiłem. O, tyle będzie dobrze. I patrzcie na to. Czy wy to widzieliście? 900 kratek. Skoczyliśmy na 900 kratek. Czy wy to widzieliście? Skok na 900 kratek. To jest coś, co nie? Jupi! Jak rakieta. I spadamy. I... Uwaga, uwaga. Bum. O, wiem, co zrobimy. Stawimy slime bloki i zobaczymy, jak nas wysoko wybije. Ojejku, zapomniałem, że skakać nie mogę. <laughs> Serio. Postaram się włączyć latanie, gdy będę już dostatecznie nisko. I... Dobra, udało się. To teraz wystarczy, że postawimy sobie slime bloki. Staniemy na nich i... Jupi! <laughs> Ciekawe, jak nas wyrzuci wysoko ze slime bloków. Uwaga, uwaga. Zbliżamy się i... Bum! Ej, słabo nas wyrzuciło. Jak z takiej wysokości to bardzo słabo. Myślałem, że przynajmniej na 400 kratek nas wyrzuci, a tu nas na 100 wyrzuciło. Serio.
Wezmę sobie lunetę i elytrę. I szybko elytrę. Żeby szybciej spadać. Jupi. Dobra, tam jest nasza trampolina. Jesteśmy. Fiu. <laughs> Udało mi się to skok powstrzymać. Wow. Ciekawe, jak pod wodą wygląda. No nieźle. Dobra. Szybko spadamy. Wow. Na pewno bym na survivalu zginął. I jeszcze wam chcę pokazać, jak zrobić jeszcze na speeda komendę. Tylko sobie jumpa usunę. A, bo zapomniałem dodać jeszcze małpa S. Dobra. Co? Ej, o co tu chodzi? Dobra, to po prostu wezmę mleczko. Ojejku. Dobra. No i teraz piszemy ukośnik efekt małpa. O, wiem, zrobię małpa E. Speed i 255. Patrzcie na to. Jestem szybszy od Flasha. W przeciągu paru sekund biegnę do tamtej wioski. No, nawet nie paru sekund, patrzcie. Ciekawe, czy to na pływanie działa. Nie, szkoda, że na pływanie tu nie działa. To by było mocne.
Ale ta prędkość jest normalnie przeepicka. Tak biegać. Co to było? No nie, no nawet... I o co tu chodziło? Serio? Co z tym golemem się dzieje? Ej, o co z tym golemem chodzi? Czemu A! Bo ja <laughs> dałem dla wszystkich obiektów speeda 255 i dlatego wszyscy tak szybko chodzą. <laughs> Patrzcie, co każdy teraz robi. Widzicie? Kot biega z prędkością światła. <laughs> To jest mocne. Widzicie, jak pająk łazi? LOL. To jest epickie. Normalnie prawie jak teleportacja. Opa. W przeciągu paru sekund możemy dojść gdzie chcemy. Tylko, że... Co? Smok... O ja. Czyli teraz smok kresu. Czyli teraz smok kresu lata. Wiecie, tak szybko jak my biegamy. No nieźle. A ja chcę to zobaczyć. Summon Ender Dragon. Nie, już nam gdzieś uciekł. Serio? Jak ja mam go co ja mam zrobić, żeby on mi nie uciekł? Ej, on na niego to właśnie chyba tak działa, bo w sekundę zrobił tunel do bedrocka, no nieźle. Aż lagi mam przy tym. To wiem, co teraz zrobię. Nie speed, tylko lewitation. I na 10 sekund 255. Kurczę. Bo mnie to też wyrzuciło.
Spadają już te rzeczy? Wszystko wyleciało w kosmos. Tutaj pewnie zaraz spadnie Iron Golem gdzieś. Chwilę tutaj poczekamy, a zaraz tu powinien spać Iron Golem. Czekajcie. Długo on leci coś. Ej, dobra, nie wiem, gdzie ten Iron Golem, ale wiem, że Creeperek poleciał w kosmos. Patrzcie! Tylko wyłączyłem latanie. I kratka 2000. Dobra, jeszcze sobie wezmę fajerwerka, żeby szybciej lecieć, to znaczy spadać. Chociaż nie wiem, czy to coś przyspiesza. Dobra, już sobie piję mleczko, żeby już nie mieć tego speeda. I otwieramy skrzydła. Czekajcie. I... Wow. To było fajne. Fajerwerkowy domek. O, zombiak. Mam dla ciebie coś. Co? Czego to nie bije go? O, i tyle fajerwerków to można wystrzeliwywać. O ja! Dobra, a więc jeśli chodzi o ten odcinek, to by było na tyle. Pamiętajcie też o subskrypcjach i łapeczkach. A więc do następnego filmiku. Pa, pa!